Dzień dobry Państwu. Kryzys dwa tysiące dwadzieścia, Jan Fijor. Nasza strategia. Jaka jest nasza strategia? Nie wiem, dokąd my dążymy, dokąd, co my chcemy osiągnąć, rozmawiając tutaj między sobą. Kryzys idzie, pogłębia się, ciemno. Nie wiemy, myślę, że nawet organizatorzy tego, twórcy tego, tej, tej rewolty, zmiany świata, zmiany porządku świata, nie wiedzą, dokąd zmierzają. Więc dlatego zastanawiam się, jak my mamy, co my mamy robić. Doszedłem do wniosku, że najlepszym sposobem będzie, jeżeli oprzemy się na samych, sie-, na samych sobie. Jeżeli będziemy liczyć na siebie, będziemy żyć skromnie, będziemy pracować ciężej niż zwykle, będziemy się starać znaleźć swoją przewagę konkurencyjną, być coraz bardziej przedsiębiorczy, nie korzystać z pomocy państwa na tyle, na ile się, na ile to jest możliwe i żyć gospodarnie, no to myślę, że dojdziemy tam, gdzie chcielibyśmy. O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor. Proszę Państwa, przypomniałem o tym dlatego, że, że trochę jestem zaniepokojony sytuacją, jaka się dzieje w Polsce, mianowicie tym socjalizmem w natarciu, bo to, że rząd mamy socjalistyczny i polityków w większości też socjalistycznych i chcą przejąć jak najwięcej władzy, ograniczyć jak najwięcej naszej wolności, to nie jest powód do tego, żebyśmy się temu poddawali. Dostałem kilka listów, w których nasi, nawet nasi słuchacze zwracają, nie, zwracają uwagę na to, że liczenie na, na sektor prywatny, liczenie na, na nas samych, na obywateli, to jest za mało, że trzeba liczyć na, na państwo, bo państwo jest uczciwe, a przedsiębiorcy to są nieuczciwi. Przedsiębiorcy są oszustami. Przedsiębiorcy nas oszukują. Jak nas oszukują? To jest taki mit, który krąży w społeczeństwie, że jak ktoś jest przedsiębiorczy i zarabia pieniądze, bo jak jest przedsiębiorczy, to zarabia pieniądze, no to wtedy ma tych pieniędzy dużo, to znaczy, że ukradł, że oszukał i, i, i tak dalej. Proszę Państwa, ile razy można kogoś oszukać? Jakby was ktoś ra-, drugi raz oszukał, to poszlibyście, jakby was raz oszukał, poszlibyście do niego drugi raz. No może byście przez pomyłkę, załóżmy drugi raz poszli, ale trzeci raz już nie. I tak, to, to jest, taka jest natura ludzka. W związku z tym ktoś, kto oszukuje, ktoś, kto nas wprowadza w błąd, kto nas, kto nas wykorzystuje, czy wykorzystuje naszą nieuwagę, czy naszą niewiedzę, to jest po prostu skazany na, na, na upadek. Tacy biznesmeni się nie utrzymają. Ci, którzy się utrzymują, ci, którzy wzrastają, z których produktów jesteśmy za, za, zadowoleni, to oni są uczciwi, dlatego jesteśmy z nich zadowoleni. Nie, nie, nie wierzcie w to, że, że biznes prywatny jest, źle działa. Jak źle działa, to bankrutuje. A ten, który chce przeżyć i ten, który przeżył, działa dobrze, uczciwie. To samo zarzut drugi, że że biznesy tworzą kartele, że się umawiają, że się, że się sklepy czy firmy umawiają, ustalają ceny, fiksują ceny. Jak to jest, proszę Państwa, możliwe? Spróbujcie sami zafiksować jakiś, jak, jakiś biznes w swoim mieście czy miasteczku. Spróbujcie namówić dziesięciu waszych znajomych, żeby nie korzystali z piekarni tam jakiegoś Wójcickiego, bo, bo go na przykład nie lubicie. Ciekawym, ilu, ilu, ile, ile wysiłku musielibyście włożyć, żeby dwóch czy trzech was posłuchało, może jakichś najbliższych przyjaciół. To nie jest tak łatwo kogoś namówić do tego, żeby robił coś, co, co, co jest wbrew jego interesowi. A z kolei, jeżeli się sześciu piekarzy namówi, że będą produkować, że będą sprzedawać bułeczki tylko po sześćdziesiąt groszy, załóżmy wszyscy, to jeden ten, który sprzedawał do tej pory po czterdzieści groszy, będzie stratny. Dlaczego on ma być stratny? Czy myślicie, że on tak łatwo ulegnie? Co mu to da, że on, jak on podniesie cenę, to on na pewno sprzeda mniej. W związku z tym umowa, taka, taka umowa jest niemożliwa. Chyba że ktoś ustali, państwo na przykład ustali, da przywilej czy licencję. Tak jak mają te stacje obsługi pojazdów czy kontroli pojazdów, one mają licencję od państwa, tylko one mogą robić przeglądy. W związku z tym oni decydują o tym, jaki ten przegląd będzie i ile będzie kosztował. Albo ewentualnie państwo, tak jak w przypadku notariuszy, państwo narzuca, narzuca ceny. Biznesy ze sobą konkurują w gospodarce wolnorynkowej, w kapitalizmie biznesy konkurują. B M W się z Toyotą nie umówi, chyba że mają wspólną fabrykę. Oni ze sobą walczą jak wściekłe psy. I, i zobaczcie Państwo, jak Volkswagen dostał po plecach w momencie, kiedy tam jakiś kant puścili, prawda, z tym, z tym zużyciem paliwa. W tej chwili Volkswagen stracił, stracił chyba nie wiem, że trzydzieści procent, czterdzieści procent niektórych, niektórych rynków. A Hyundai, Kia, Toyota, Toshiba, <laughs> przepraszam, Toshiba, nie, Honda i, i Subaru, czy jakieś inne japońskie i koreańskie samochody. Oni są uczciwi, oni są rzetelni i oni idą, oni się rozwijają. I, i tu nie ma szans, żeby, się do, żeby oni się umówili na jakiś, na jakiś kant. Kanty są możliwe tylko pod szyldem państwa. Można się umówić wtedy, kiedy państwo nam pozwoli. Państwo nam da, da nam taki y, y, glejt, właśnie te, te licencje. Proszę Państwa, wydaje mi się, że w, tym, w tej niechęci do, do biznesu to jest tylko jeden motyw, mianowicie zawiść. Jesteśmy zawistni, za, za, zawistni, nie możemy znieść tego, że ktoś lepiej, więcej od nas zarabia, że więcej ma. Nie wiemy, jak on to robi, nie, nawet pojęcia nie mamy, jak to trudno jest prowadzić biznes właśnie w takich czasach, czasach zawiści i opresji ze strony państwa. I dlatego, nie, dlatego tak sobie łatwo mówimy, a to oszust jest, a to złodziej.
Pierwszy milion trzeba ukraść. Kto tak powiedział? Pan Jan Krzysztof Bielecki, który nie miał własnego, no może miał tam jakiś biznesik, ale, ale on generalnie był politykiem. Polityk może ukraść pierwszy milion, tak, ale biznesmenowi się nie ukradnie pierwszego miliona. W biznesie prywatnym nie da się ukraść komuś miliona, bo jak ktoś zarobił milion, to się tak ciężko narobił, że wie, ile to jest warte i nie pozwoli sobie tak łatwo skraść. Więc te wszystkie mity, to se Państwo, to odrzućcie je, zapomnijcie o nich. Sektor prywatny, biznes, ludzie, którzy są niewłaściwi albo nieuczciwi, odpadają. Sektor prywatny ma swój, czy kapitalizm ma swój mechanizm oczyszczania. Ten mechanizm nazywa się bankructwem i wyrzuca takiego bankruta poza gospodarkę. I dlatego ja tak forsuję sektor prywatny, a nie kosztem państwowego. Państwo działa inaczej. Państwo działa na siłę, przemocą i ma pieniędzy ile chce, nie konkuruje, to nie jest konkurencja, to jest monopol i w związku z tym jeszcze my do tego musimy dokładać. Podwójnie płacimy, nie dość, że mamy gorsze usługi, mniej, tak jak mówiłem w socjalizmie, mniej było wszystkiego i było gorsze, to jeszcze musieliśmy za to płacić. Jako producenci, jako właściciele tego biznesu w socjalizmie i jako konsumenci, którzy chcieli te produkty mieć dla siebie. Także taki jest komentarz. Proszę Państwa, kilka, kilka listów mam. Ja e, przeczytałem, ale to one, one się tak czasami w trakcie tych przygotowań, bo to jest jednak ciężka robota, one się czasami de, de, dewaloryzują, te, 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 te listy. No jest taki, tutaj pytanie jest takie, jak to jest możliwe, że Amerykanie drukują miliardy dolarów, a giełda rośnie, a złoto traci? Złoto nie traci. Tam są, są momenta, momenty takie, że, że cena spada, jest jakaś coś w formie korekty, ale w ogóle jest w tej chwili rynek, giełda w ogóle nie istnieje, to jest kasyno, to jest, to jest, proszę Państwa, zafałszowana, zafałszowana rzeczywistość, w której państwo drukuje, amerykański bank centralny drukuje sobie dolary, ile chce, po, po koszcie prawie że zerowym, wypuszcza je do swoich, tak powiem, ulubieńców, do, do tej kamaryli, która, z którą, która z, z państwem współpracuje. I sobie tłuką pieniądze, zachęcają ludzi do inwestowania w giełdę po to, żeby okraść klasę średnią, ten, tych niezorientowanych, tych spoza układu, okraść ich, bo przecież to jeżeli, jeżeli w tej chwili cena, ceny aktywów są y, ustalane przez bank centralny, to wystarczy, że bank centralny nie wykupi któregoś dnia i ci, którzy liczą na to, a liczą, dlatego że sprawdzałem dzisiaj informację, że jest rekordowa ilość opcji call sprzedanych w Stanach Zjednoczonych. Opcje call to są opcje, które pozwalają nam inwestować w oczekiwaniu wzrostu cen.
Nie trzeba kupować akcji, kupuje się tylko prawo, prawo kupna akcji. I teraz te pięćdziesiąt procent tych, tych, tych nowych opcjo-, opcjonerów to są ludzie, którzy nigdy opcji nie kupowali. Zrobią ich wała, okradną ich w biały dzień, w białych rękawiczkach. Dlatego ja o-, zniechęcam. Ale jeśli ktoś chce zaryzykować i umie, wie, wie jak z opcjami postępować, to może sobie kupić. Może wejść na rynek amerykański. Proszę bardzo. Czy jak się kupi większy kawałek złota, nie można go przetopić na mniejsze? Można przetopić na mniejsze, ale jak się ma większy, to on jest więcej wart, a jak jeszcze jest monetą albo sztabą, to jest, to jest dużo więcej wart. Przetopienie samemu to jest obniżenie, to jest tak, jakbyśmy przetopili samochód, prawda? Wzięlibyśmy karoserię samochodu, no nie wiem, czy tam się da przetopić, ale niech będzie, niech, niech będzie jakiś, jakiś silnik na przykład, nie? Przetopimy go i co, będzie dalej silnikiem? No będzie, te, te, też będzie tym samym metalem, ale nie będzie już, nie będzie już miał tych cech, które ma tak samo jak złoto, jak moneta. To jest, to jest coś, co jest licencjonowane w pewnym sensie przez rynek, co ma, co ma pieczęć, co ma atest, co ma wartość, co ma reputację i, i za to się głównie płaci. Jak się chce sprzedać zwłaszcza. A, a, a ta reputacja to jest ta wartość, za którą, którą, która nam pozwala sprzedać tę monetę, odsprzedać ją, kiedy potrzebuje, potrzebują, potrzebujemy za nią coś kupić, jakiś towar albo, albo jakieś pieniądze. Posiadam działkę z domkiem pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. No, to jest dość, dość długi, długi tekst. Chodzi o to, że, że nasz słuchacz chce, zastanawia się, czy nie sprzedać domku i kupić mieszkanie w Warszawie, czy może sprzedać domek, część, za część kupić mieszkanie, a za resztę kupić złoto. No, dużo tych transakcji tutaj wymienia. Moja konkluzja jest taka, że jeżeli mamy domek pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy, to on, jego atrakcyjność będzie rosła szybciej niż cena mieszkania, które byśmy chcieli, yy, mieszkania, czy kawalerki, czy, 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 czy jakiegoś apartamentu w Warszawie, którą byśmy chcieli za te pieniądze kupić. Dlatego, że Warszawa nie będzie już tak atrakcyjna, jak do tej, jak do tej pory była, ze względu chociażby na to, że nie będą ludzie pracować w Warszawie, nie będą musieli mieszkać w Warszawie, a pra-, pracując w Warszawie. Przechodzimy online teraz na, na, na pracę online. Duża ilość transakcji, sprzedawanie, kupowanie, kredytowanie w takich, takich ciężkich czasach to jest, proszę Państwa, bardzo, bardzo niebezpieczne, ryzykowne działanie. Proponuję zatem, ażeby zostać w tym domku, zastanowić się nad swoją przyszłością, poprawić swoją konkurencyjność, może się czegoś nauczyć, może podnieść kwalifikacje i I wtedy, i wtedy zobaczymy, do, w którym momencie będzie, będzie świat. W momencie, w którym miejscu będzie świat, w tym momencie, w którym uzna pan czy pani, że już jest ok. Otrzymałem od ojca pokaźną sumę i chciałem ją zainwestować dziesięć do piętnastu procent w franki, funty, euro i tak dalej. Myślę o rublach. Rubel, zapomnijcie o rublu, rub, już nawet Rosjanie nie kupują złota. Rubel jest słabym pieniądzem, jeżeli nie będzie miał gwarancji w złocie, tak jak pokrycia w złocie, tak jak, jak obiecywał Putin kilka, dwa lata temu chyba, czy trzy, to, to będzie, to będzie bezwartościowe albo mało wartościowe. Ropa też jest słaba, słabo stoi jeszcze. Myślę, że zło-, na razie można zostać przy złotówce. Kryptowaluty, tutaj zastanawia się słuchacz nad kryptowalutami. Proszę bardzo, kryptowaluty ja odradzam, dlatego że nie ma nad, nad nimi żadnej kontroli. To nie jest pieniądz, to nie jest towar, to nie jest produkt, w którym możemy coś oszczędzić, bo go nawet nie widzimy, nawet nie mamy. Możemy dotknąć. W związku z tym, ale jak, jak ktoś chce podjąć takie ryzyko, proszę bardzo. Najlepszym zabezpieczeniem są w dalszym ciągu twarde aktywa, złoto, srebro, ziemia, dobra ziemia, ale nawet gorsza też, ale w dobrym miejscu. A co, co, co się stanie, kiedy wprowadzą elektroniczny pieniądz i złoto już nie da, złota się już nie da sprzedać? To się, jak to się nie da sprzedać? Pieniądz się zawsze da sprzedać. Pieniądz można sprzedać za inny pieniądz, albo można sprzedać za inną rzecz, za inny produkt. I się sprzeda na przykład złoto za dom, za ziemię, za studia, cokolwiek. Nie ma problemu. Jeżeli nawet nie będzie żadnych innych pieniędzy, będzie pieniądze, będzie złoto, srebro i to będą. To będzie pieniądz. Mam trudności z oszczędzaniem. Wykupił tak zwane fundusze stabilnego wzrostu w firmie ubezpieczeniowej. Proszę Państwa, Państwo kupujecie to byle jak, nie sprawdzacie tego, potem się, potem odczytujecie po paru, po ośmiu latach, że na przykład jakbyście chcieli wymienić to, że stracicie trzydzieści procent, tam są wysokie opłaty. To nie są czysto inwestycyjne produkty. Teraz zresztą nie ma stabilnych produktów inwestycyjnych, finansowych. Nie ma bezpiecznych, wszystko jest niebezpieczne. Albo, albo przeczytacie, albo przeczytacie dobrze, o, o, o co w tym funduszu chodzi, albo, albo, albo nie da się na to, na to pytanie odpowiedzieć. Nie ma funduszy bezpiecznych. Obligacyjne kiedyś były bezpieczne, teraz obligacje są najbardziej niebezpieczne, można powiedzieć. Bardzo, bo przy takich inflacjach, jakie grożą całemu światu, obligacje są bardzo niebezpieczne, bo wkładamy, wkładamy sto złotych, otrzymamy sto dziesięć, ale ono będzie warte trzydzieści złotych albo dziesięć.
Gdzie ten kryzys? Gdzie ten kryzys, proszę pana? Idź pan do sklepu, pełne kosze, nikt tego nie, nikt tego, nie, nikt tego nie widzi. Może to potrwać, taki kryzys może potrwać jeszcze pięćdziesiąt lat. No, to nie jest tak. Zapasy mogą wystarczyć na krótko. Tym bardziej, że zapasy mają jakieś tam datę ważności, a nawet jak nie mają daty, to to same zaczną śmierdzieć, prawda? W związku z tym na Kubie na trzy miesiące, cztery miesiące wystarczyły zapasy żywności, które były na rok, na rok przewidziane w ówczesnym handlu. Mówię o początku, o sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy, kiedy Fidel Castro rewolucję wygrał, władzę zdobył na, na Kubie. Więc zapasy są, mają sens tylko wtedy, kiedy jest, cały czas są od, od, odnawiane, kiedy jest ciągle reprodukcja, prawda, tych zapasów. Jeżeli nie ma ich, tylko tak czeka się na zapasy, to one nic nie znaczą. Można bardzo szybko, można się ich bardzo szybko pozbyć. Tu jest pytanie o Harry'ego Denta, ono się już zdezaktualizowało. Harry Dent, proszę Państwa, ja już to tłumaczyłem w którymś z filmików. On twierdzi, że, że dolar nie spadnie i że złoto spadnie. I to już lepszy jest Brent Johnson, który mówi, że dolar spadnie, że, że dolar pójdzie w górę i że złoto pójdzie w górę. To już jest, to już jest bardziej prawdopodobne. Harry Dent słynie z tego, że ma dużo przemyśleń i takich nawet yy, błyskotliwych, ale niestety nie sprawdzają się. Myli się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. To nie jest moje zdanie, to jest zdanie ludzi, którzy go obserwują od dwudziestu lat. Więc i tutaj wydaje mi się, że też się myli. Nie ma, nie ma szans, żeby, żeby nawet te trzydzieści bilionów dolarów, które zob- razem z zobowiązaniami po świecie cyrkuluje, to nawet, nawet jeżeli by się wydrukowało tyle pieniędzy, żeby, żeby objąć wszystkie dolary z całego świata, to i tak będzie za mało na to, żeby podtrzymać ten kurs drukowania pieniądza z powietrza dla utrzymania państwa amerykańskiego. Nie mówiąc już o, o, o reszcie świata. W związku z tym w pewnym momencie i dolar przestanie, przestanie mieć wartość. Będzie tylko złoto. I wtedy myślę, że, że, że dojdzie do, do wprowadzenia, przywrócenia standardu złota. Żeby pieniądz był, że będzie złoto pieniądzem, będziemy się posługiwać tylko banknotami, które będą świadectwem posiadania złota. Ktoś ma trzy kilo złota, żeby powiedzmy trzy kilo złota to będzie tam sto uncji. Ma, ma sto uncji, prawda, i dziesięć uncji, przepraszam, dziesięć uncji, nie, sto, sto uncji, dobrze, to wtedy i ma sto uncji, będzie miał, będzie miał banknot stuuncjowy, na przykład, albo sto banknotów po jednej uncji, będzie nimi się posługiwał, ale ludzie, którzy będą w posiadaniu tego banknotu, będą mogli go wymienić na uncję, czy na, na ileś tam uncji e, złota. Także To, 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 to tylko taka sytuacja może być. Nie da się inaczej, żeby, żeby, żeby co, żeby złoto straciło na wartości, a, a dolar zyskał. No jak, jak papier może, może być? Już mówiłem Państwu o tym. Zastanówcie się, co byście woleli. Tysiąc uncji, tysiąc uncji złota, czy piętnaście tysięcy, ile teraz, przepraszam, tysiąc uncji to będzie półtora miliona, półtora miliona dolarów. Ja bym wolał tysiąc uncji. A wy? Nie wiem. Milion siedemset. Jakiś czas temu zapytałem, a tu chodziło o to, czy tu chodzi o to słuchaczowi, czy, czy, czy jest sens kupować sztaby srebra. No, jeżeli ktoś koniecznie chce inwestować w srebro, no są tacy, to, to właściwie tylko sztaby, no bo, no bo monety, no to ile tych monet trzeba, żeby, żeby na przykład kupić za dwadzieścia tysięcy dolarów, za sto tysięcy złotych. No to, to jeżeli w tej chwili siedemdziesiąt złotych kosztuje, kosztuje jedna moneta uncjowa, jedna uncjowa srebrna, no to siedemdziesiąt, to za tysiąc złotych jest piętnaście, czternaście monet, czyli czternaście, za sto tysięcy to jest, to jest czternaście, czternaście tysięcy, czternaście tysięcy monet, no to jest, to jest, to jest kupa tego, tego srebra, o ile nie pomyliłem się, ale dużo, na pewno dużo srebra trzeba. Gdzie to trzymać? To, to, to jest problem, dlatego uważam, że złoto może jest lepsze. Ale jak ktoś chce srebro, no może sztaby kupić. Będzie mógł dużo srebra kupić, sztaby są nieduże, sztabki są nieduże. Znaczy, no są na przykład dziesięciokilogramowe, można takie kupić. Kiedyś mówił pan, że ziemia, ziemia rolna poszła w górę, bo weszliśmy do Unii i że są dopłaty i tak dalej. Przy dzisiejszych dopłatach na poziomie około tysiąca, tutaj to jest wykład respondenta, na, na poziomie tysiąca złotych za hektar, przy pięcioprocentowości ziemi, no to jej cena powinna wynosić gdzieś dwadzieścia tysięcy złotych, ale wynosi czterdzieści tysięcy złotych. Coś pyta się czytelnik, słuchacz, co będzie, jeżeli Unia się rozpadnie albo, albo przestanie dopłacać do ziemi? Czy ziemia spadnie do, do ceny yy, ugoru, czy, czy, czy kawałka natury, przyrody? Nie, proszę, bo ziemia jest, ziemia jest najbardziej fundamentalnym dobrem na tej ziemi. To jest podstawa, fundament wszystkich działań gospodarczych. Najpierw jest ziemia i praca. Ziemia i praca. To z tego dopiero powstaje wszystko. W związku z tym ziemia ma, ma ogromną wartość w zależności od tego, gdzie się znajduje, ile jej jest, jaki jest popyt, relacja popytu do podaży i podaży, to ta ziemia kosztuje mniej lub więcej. Ale na pewno nie, nie coraz mniej, tylko raczej coraz więcej.
W związku z tym, nawet jeżeli by się zdarzyło tak, że w tej chwili hamulcem wzrostu ceny ziemi, pewnego rodzaju hamulcem, jest ustawa z dwa tysiące piętnastego roku, która zabrania czy utrudnia bardzo obrót ziemią dla osób, które nie są rolnikami, które tam nie mieszkają w tej samej miejscowości, gdzie ziemia jest i tak dalej. Różne takie idiotyzmy poprowadzał rząd, bo się boi, żeby Niemcy nie kupili ziemi, nie wywieźli w taczkach, czy w wagonach wywieźli z Polski. No tak okazuje się, że w ogóle Niemcy nie kupują tej ziemi, że, że Polacy więcej kupują ziemi w Niemczech niż Niemcy w Polsce. A problem polega na tym, że ziemia ma, ma swoją wartość. Ziemia jest produktem, półproduktem, czy nawet środkiem produkcji do, do wielu innych działań, budowy lotnisk, dróg, budowy stadionów, budowy osiedli mieszkaniowych, domów jednorodzinnych, róż, różnych, różnych. I dlatego ziemia będzie miała swoją wartość. Natomiast jeżeli Unia przestanie dopłacać, no to może ta atrakcyjność spadnie, ale równocześnie wtedy może, na, może będzie można e, uwolnić ziemię spod, spod tej, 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 tej represji e, rządu, obecnego rządu. Może rząd przegra wybory, może, może odejdzie, też, też jakieś ułatwienie będzie, chociaż ja nie wiem, bo wszystkie ugrupowania są dzisiaj za tym, żeby, żeby, były, żeby była limitowana, regulowana gospodarka gruntami rolnymi. Nie wiem z jakiego powodu, dlaczego by to miało być innym towarem niż, niż, niż reszta. Nikt nam tej ziemi nie wywiezie, wywiezie. Ona zawsze będzie polska, nawet jak będzie nie Polak jej, jej właścicielem. No i właściwie co tutaj bym, co tu jeszcze... Aha, no i, i takie coś, co, co już, już długo, długo mi to spada, to pytanie. Muszę to napisać, poruszyć pewien temat. W moim otoczeniu ludzie na etacie lub innej umowie tracą pracę, natomiast emeryci pracują na etacie, pobierają emerytury i dostają, dostaną, dostają trzynastą emeryturę i czternastą. I co ciekawe, po trzech, czterech godzinach pracy na drugiej zmianie idą sobie jak nigdy nic do domu. Są emeryci górnicy, emeryci policjanci w wieku czterdziestu paru, pięćdziesięciu lat. Jak to jest możliwe? No, no to jest też pytanie, dlatego że moim zdaniem emerytura państwowa powinna być wypłacona wszystkim ludziom w tym samym wieku, a nie tam jedni policjanci wcześniej. Może być tak, że policja, załóżmy, ma swój fundusz i tak w Stanach Zjednoczonych jest, że, że taki, taki L A P D, czy tam, prawda, Los Angeles Police Department, czy Chicago Police, Police, Police Department, czyli Wydział Policji e, Chicagowskiej, Nowojorskiej i tak dalej, mają swoje fundusze. Może z budżetu, może część z, do, z dotacji jakiejś od obywateli, może z jakichś innych e, źródeł. I te fundusze przeznaczają jako formę przyspieszonej emerytury, czy jakby fundusz emerytalny dla swoich pracowników i ci pracownicy mogą odejść na przykład w wieku czterdziestu pięciu czy pięćdziesięciu lat, mając już dość wysoką emeryturę, ale to nie jest emerytura państwowa. Państwową dostaną, jakby będą mieli sześćdziesiąt siedem lat. Taka jest, w Ameryce jest jeden wiek emerytalny, sześćdziesiąt siedem lat. W związku z tym można mieć jakieś specyficzne, specjalne, zawodowe uprawnienia i to jest okej. Natomiast ten zarzut tutaj szerzej opisany, ja go tak skróciłem, mianowicie, że, że emeryci pracują, to jest bardzo dobre zjawisko. Uważam, że emeryci to jest bardzo cenny pracownik. Emeryt jest bardzo cennym pracownikiem. Ma duże doświadczenie, ma mniejsze potrzeby, ma więcej czasu, jest lepiej zorganizowany. W związku z tym, dlaczego ma nie pracować? Jeżeli jest potrzebny, to niech pracuje. Problem polega na tym, że tych emerytów i różnych takich, prawda, znajomych króliczka wstawia się na, na etaty państwowe. I to jest karygodne. To jest karygodne, dlatego że ci ludzie nie powinni tam być, e, najczęściej nie powinni tam być. Oni są tam po znajomości wstawiani, bo jakby byli potrzebni, to pewnie by się znaleźli w jakiś bardziej inaczej. Nie jest to dobrze, jeżeli pracują na posadach państwowych. Dlatego, że jest zachęta do tego, żeby ich utrzymywać tam tylko dlatego, że jakieś zasługi, że co komuś się tam rewanżuje, że, że, że pracodawca, czyli państwo, czy partia, czy rząd rewanżują się im. Jeżeli jest potrzeba gospodarcza, niech ludzie pracują ile chcą. Mogą pracować do końca życia. Nawet powinni pracować do końca życia. Byleby to życie było jakieś zdrowe i, i, i cywilizowane. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie zanudziłem, a jak tak, to dajcie mi sygnał i będę się, będę się poprawiał. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia w sobotę.